Narodowe Centrum Badań Jądrowych jest największym instytutem w Polsce i też bardzo rozległym. Znajduje się w nim jedyny w Polsce jądrowy reaktor badawczy Maria. Bardzo duży obszar działalności to jest produkcja radiofarmaceutyków. Jeżeli ktokolwiek z Państwa kiedykolwiek korzystał z usług medycyny nuklearnej, na przykład przy leczeniu onkologicznym, to bardzo prawdopodobne, że korzystał z leków, które właśnie miały w sobie radioizotopy wyprodukowane w naszym reaktorze. Wokół tego jest cała wielka struktura i cały wielki obszar badań naukowych. Te wszystkie badania zazębiają się ze sobą, wszystkie są ważne, wszystkie ze sobą współpracują i pokrywają obszar od badań podstawowych po bardzo zaawansowane badania stosowane. Po pierwsze, możemy badać różnego rodzaju materiały w tym reaktorze, w bezpośrednim otoczeniu, w bezpośredniej bliskości reaktora, a z drugiej strony, mając paliwo reaktorowe, możemy też zastanawiać się, jak na przykład bezpiecznie je transportować, jak kontrolować transport odpadów radioaktywnych. Na terenie centrum, oprócz reaktora, znajduje się Centrum Produkcji Radiofarmaceutyków, Centrum Badań Materiałowych, laboratoria produkujące akceleratory, zajmujące się produkcją detektorów, a także Centrum Superkomputerowe.
Naszym podstawowym zadaniem jest opracowywanie nowych materiałów na potrzeby energetyki jądrowej, szeroko pojętej, zarówno reaktora Maria, ale również do przyszłych generacji reaktorów, które mają powstać w przyszłości w Polsce, jak również do reaktorów energetycznych, które niedługo już będziemy budować. Laboratorium generalnie ma kilka zadań. Po pierwsze, docelowo w programie energetyki jądrowej ma służyć jako tak zwany Technology Support Organization, czyli powiedzmy eksperckie narzędzie instytucji rządowych do sprawdzania stanu instalacji jądrowej i zapewniania bezpieczeństwa działania takich reaktorów. W części naukowej służy do tego, żeby prowadzić badania nad nowymi materiałami, które będą miały zastosowanie zarówno w energetyce jądrowej, jak i w szeroko pojętej gospodarce. Reaktor Maria, który znajduje się tutaj niedaleko, został zbudowany w latach 70. jako reaktor badawczy, jako reaktor tak do testów materiałowych. W tej chwili jest używany głównie do produkcji radiofarmaceutyków. Może warto wspomnieć, że tydzień naświetlania na Marii to jest kilkaset tysięcy procedur medycznych. Czyli to ma gigantyczne znaczenie dla zdrowia obywateli.
Jest również wykorzystywany do naświetlania materiałów, które mogą być użyte w instalacji jądrowej. Mówiąc w skrócie, taki materiał musi być przetestowany w rzeczywistych warunkach, na przykład w takim reaktorze. W szerokich współpracach międzynarodowych z Japonią, Stanami Zjednoczonymi, Europą zajmujemy się materiałami dla przyszłych generacji innych reaktorów, jak reaktory sodowe, ołowiowe itd. Materiały, które stosuje się w reaktorach, muszą po pierwsze być odporne na promieniowanie. To oznacza dwie rzeczy zasadnicze. Po pierwsze, że nie mogą ulegać przemianom izotopowym i stać się niebezpieczne w wyniku napromieniowania w rdzeniu. Po drugie, ich właściwości mechaniczne i funkcjonalne muszą być odporne na pole promieniowania w bardzo długim okresie czasu. Obecne generacje reaktorów są projektowane na używanie przez 60 lat z możliwością przedłużenia do 100, czyli musimy zapewnić, że ten materiał przez te 100 lat będzie bezpieczny. W tej chwili prowadzimy kilka takich wątków, bo laboratorium jest dosyć duże. Z takich najciekawszych to chyba byłyby stopy wysokiej entropii. To jest taka nowa kategoria materiałów, to jest całkiem nowy paradygmat, jeżeli chodzi o badania materiałowe. Dotąd stopy to był zasadniczo na przykład żelazo z jakimiś domieszkami. Stopy wysokiej entropii to jest 5 składników mniej więcej w równych proporcjach. Zupełnie nowa koncepcja materiałów. I to daje ogromne możliwości kształtowania ich właściwości. One mogą być odporne na korozję, na wysokie temperatury, na promieniowanie. Drugi ciekawy temat, który mam nadzieję, że za chwilę ruszy, to jest wspólny projekt z Koreą Południową dotyczący nowej generacji reaktorów jądrowych. To jest tak zwane paliwo odporne na wypadki. I mówiąc w dużym skrócie, chodzi o to, żeby coś takiego, co się zdarzyło w Fukushimie, się nie mogło powtórzyć.
Jestem kierownikiem Zakładu Fizyki i Techniki Akceleracji Cząstek. To dosyć unikalna grupa zajmująca się konstruowaniem, budowaniem nowych urządzeń wytwarzających promieniowanie jonizujące oraz urządzeń detekcyjnych do ich wykrywania, do tworzenia obrazów, do tworzenia połączenia urządzeń wytwarzających promieniowanie i wykrywających promieniowanie w nowe urządzenia, czyli jesteśmy w zasadzie zakładem zajmującym się przede wszystkim fizyką stosowaną. Nie teoretyczną, tylko taką, która zamienia się na gotowe urządzenia, które służą społeczeństwu. Cała infrastruktura przemysłowa wymaga wykonywania badań jakościowych. To znaczy musimy sprawdzić, czy spełnione są parametry tych urządzeń nominalne, takie, które wymagane są do ich działania, oraz czy zapewnione są aspekty bezpieczeństwa. Czy elementy elektrowni, czy to klasycznej, czy szczególnie elektrowni jądrowej, będą bezpieczne dla operatorów i dla osób postronnych. Badania nieniszczące to są takie badania, w których nie dochodzi do uszkodzenia elementów kontrolowanych. Jedną z takich metod to są badania rentgenowskie, czyli polegają na wykonaniu prześwietlenia. Urządzenie, przy którym się znajdujemy, to jest troszeczkę mocniejsza lampa rentgenowska, to znaczy jest to liniowy akcelerator elektronów, w którym w Narodowym Centrum Badań Jądrowych zajmujemy się projektowaniem, budową, serwisowaniem i wszelaką obsługą tego typu urządzeń.
Wytwarza ono energię promieniowania rentgenowskiego około stukrotnie większą niż klasyczna lampa rentgenowska. Pozwala to na prześwietlenie na przykład 30 cm litej stali. Jesteśmy w stanie prześwietlić całą ciężarówkę albo cały wagon kolejowy, żeby sprawdzić, co jest w środku. Tu nie chodzi o to, żebyśmy sprawdzili, czy wagon nie pęknie na pół w czasie przewożenia substancji, ale na granicy sprawdzamy, co jest wwożone do kraju. Przy reaktorze atomowym możemy dodatkowo sprawdzać jakość paliwa, jeżeli ono jest na przykład w postaci kapsułek odpowiednio ułożonych, czy nie ma tam przerw, czy kapsułki są całkowicie kompletne, czy nie ma wycieków na przykład z paliwa. W końcu po wypaleniu tego paliwa, zanim pojedzie ono do składowiska, jest w odpowiedni sposób zabezpieczone. Co jest w środku? Tak naprawdę tymi urządzeniami podglądamy, czy w środku jest to, co powinno być i tak, jak powinno być. W tej chwili instalujemy te systemy na polskich granicach i jesteśmy z tego dumni, że również w czołówce światowej prowadzimy badania nad najnowszymi rozwiązaniami technicznymi, umożliwiającymi uzyskanie jeszcze lepszych obrazów, przyspieszającymi badanie, to znaczy, żeby pojazdy przejeżdżające przez granicę nie musiały bardzo zwalniać, żeby nie tworzyły się korki na granicach. To wymaga rozwoju kolejnych generacji źródeł promieniowania oraz detektorów, czyli oczu, które to promieniowanie zamieniają na obrazy, które człowiek może zinterpretować. Człowiek to jest nieodzownym elementem, ponieważ jeszcze nie ma tak dobrych elementów opartych na sztucznej inteligencji na przykład, które potrafią powiedzieć, czy w środku jest element bezpieczny, czy jednak może stanowić zagrożenie dla naszego kraju. Operatorzy są niezastąpieni. Jesteśmy dumni, że osiągnęliśmy poziom światowy, wprowadziliśmy takie rozwiązania, które umożliwiają uzyskanie obrazów kolorowych. Canis to właśnie system, który łączy w sobie akcelerator, układ detekcyjny, system sterowania oraz organizację całości układów tak, żeby to efektywnie prześwietlało wielkogabarytowe obiekty na granicach.
Jesteśmy szczególnie dumni z badań naukowych, które w NCBJ są prowadzone na bardzo wysokim poziomie. Z produkcji radiofarmaceutyków, która jest taką naszą podstawową działalnością komercyjną i która wykorzystuje jedyny reaktor badawczy, który mamy w Polsce, reaktor Maria. I w tej chwili z odbudowania kompetencji w dziedzinie energetyki jądrowej mamy bardzo dobry zespół młodych ludzi, którzy w tej chwili na użytek energetyki jądrowej są gotowi do pracy. Reaktor jądrowy Maria oczywiście może zostać wykorzystany w dziedzinie szkolenia w zakresie energetyki jądrowej, dlatego że jest to jedyny prawdziwy, działający reaktor jądrowy. Dodatkowo jest to miejsce, w którym możemy pokazać, jak taki reaktor funkcjonuje i jest oczywiście to dobre miejsce do ćwiczenia przyszłych kadr zarządzających i operujących reaktorami w elektrowniach jądrowych. Instytut realizuje w tej chwili duży projekt infrastrukturalny polskiego lasera na swobodnych elektronach. To jest urządzenie, które jest absolutnie unikatowe w skali Polski i zbudowane, jeżeli go zrealizujemy w najnowszej technologii nadprzewodzącej. Zasada tego lasera polega na tym, że akcelerator nadprzewodzący, to będzie jedyny taki akcelerator nadprzewodzący działający w Polsce, będzie produkował wiązkę elektronów, która następnie wyprodukuje impuls laserowy o bardzo wysokiej mocy. To urządzenie może być używane w wielu dziedzinach, to znaczy może służyć do badań materiałowych w zakresie teraherców i tutaj jego rola może być użyteczna również przy badaniach materiałów potrzebnych dla energetyki jądrowej, ale nie tylko, dlatego że to jest urządzenie, które może również być wykorzystywane w chemii, w biologii, no na przykład pokazując, w jaki sposób związki chemiczne łączą się ze sobą. Projekt jest duży, on będzie kosztował ponad 200 milionów złotych i będzie to naprawdę unikatowe urządzenie, również w skali Europy, bo mamy nadzieję na zrobienie tam źródła nadprzewodzącego. Będzie to prawdopodobnie jedyne takie źródło w Europie. Również prowadzimy badania przygotowawcze do opracowania projektu technicznego polskiego reaktora wysokotemperaturowego. On jest na razie na etapie projektu technicznego i mamy nadzieję, że mniej więcej za półtora roku o taki projekt zostanie opracowany. Projekt tego reaktora jest realizowany we współpracy z Japońską Agencją Atomową i jest oparty o działający w Japonii reaktor wysokotemperaturowy w Orai. Celem tego projektu jest zaprojektowanie urządzenia, które będzie małym reaktorem jądrowym. Tutaj myślimy w tej chwili o reaktorze, demonstratorze technologii w Świerku o 40 MW, ale oczywiście ten projekt można przeskalować do większych mocy, jeśli jest taka potrzeba. Idea jest taka, żeby to był reaktor produkujący bardzo wysokotemperaturową parę do zastosowań przemysłowych. Myślimy tutaj o parze o temperaturze 700 stopni. Można również myśleć o reaktorach, które będą produkowały parę powyżej 1000 stopni, co jest bardzo istotne dla produkcji czystego wodoru. Gdyby taki projekt został zrealizowany w Świerku, to mielibyśmy instalację, która oprócz samego reaktora obejmowałaby również, no w cudzysłowie, małą fabrykę chemiczną, która używając tej pary, tego ciepła z reaktora, produkowałaby wodór.